Witam, dzień dobry. Nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk i zapraszam na program Lupa Polityczna. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o czysto teoretycznej sytuacji, która już niejednokrotnie wybrzmiewała w przestrzeni medialnej, zwłaszcza po prawej stronie sceny politycznej, mianowicie takiej idei, a co gdyby Karol Nawrocki zdecydował się założyć własną partię. Jako człowiek, który cieszy się w chwili obecnej jednym z najwyższych poziomów zaufania w Polsce, jeden z najwyższych poziomów poparcia, bo ponieważ prezydenta popiera 56% Polaków, ma pewien potencjał do tego, aby tworzyć nową siłę polityczną. Zastanowimy się zatem, czy to jest w ogóle możliwe, czy ten pomysł ma swoje podstawy i jakie niósłby za sobą ryzyka i czy w ogóle się opłaca Karolowi Nawrockiemu tworzenie własnej formacji politycznej. Przede wszystkim należy zacząć od tego, iż utworzenie partii politycznej to projekt, który wymaga bardzo, bardzo dużego zaangażowania dużej liczby osób. Przede wszystkim system partyjny w Polsce jest systemem, można by śmiało rzec, trochę oligarchicznym. To znaczy, że bardzo wąska grupa ludzi decyduje o tym, właściwie jacy ludzie dostają się do parlamentu. Bez zgody tych kilku osób, mam tutaj na myśli przywódców partii, nie ma takiej możliwości, aby do parlamentu dostały się osoby, które chciałyby zostać posłem, a nie byłyby członkiem partii politycznej i nie miałyby zgody przywództwa politycznego tej partii. W związku z tym jest to system dosyć zamknięty. W związku z tym należy zadać sobie pytanie, jakie warunki trzeba spełnić, żeby partia powstała. Pierwszym z tych warunków jest przede wszystkim utworzenie struktur partyjnych w terenie. System D'Hondta, który mamy w Polsce, wymaga, aby zarejestrować komitety wyborcze partii, komitet wyborczy partii właściwie w każdym okręgu. W związku z tym musiałby Karol Nawrocki posiadać odpowiednią ilość ludzi, która wystartowałaby na listach partyjnych w różnych częściach kraju, we wszystkich okręgach kraju i na poziomie kraju zdobyły co najmniej 5% poparcia. Jest to więc pewna bariera wejścia, czyli Karol Nawrocki musiałby posiadać członków swojej formacji i struktury w każdym z okręgów wyborczych. Są to setki, a nawet tysiące ludzi. Oczywiście taki ruch można budować oddolnie, jak budował to Paweł Kukiz, jak budował to ruch Palikota czy Partia Razem. Można naprawdę stworzyć takie struktury. Niemniej jednak wymaga to dużo czasu.
Niesie to również za sobą takie ryzyko, iż struktury te będą chwiejne, a ludzie, którzy do tej partii będą przynależeć, będą kierować się partykularnymi interesami i nie będą odpowiednio zinfiltrowani, czy prześwietleni, przepraszam, nie zinfiltrowani, prześwietleni przez przywództwo partii, a zatem partia nie będzie do końca wiedziała, jakich ludzi na listy wypuszcza, zwłaszcza że wybory są za 2 lata, więc w tej perspektywie uważam, że partia prezydencka na pewno nie powstanie, ale mówimy o perspektywach dalszych, nie za 2, a za 6 lat. Kolejnym czynnikiem, który wpływa na fakt, że prezydent może nie zdecydować się na utworzenie takiej partii, jest obawa przed krytyką. W chwili obecnej Karol Nawrocki znajduje się w bardzo komfortowej sytuacji. Mianowicie nie ma na nim żadnej krytyki ze strony prawicowych partii politycznych. Jeżeli zauważycie, ani Konfederacja, ani PiS, ani Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna nie prowadzą krytyki wobec Karola Nawrockiego, a wręcz przeciwnie, popierają go i wspierają. Jest to więc prezydent cieszący się poparciem całej prawicy, co jest swego rodzaju ewenementem, ponieważ takiego poparcia nie mógł i nie miał, nie mógł mieć i nie miał Andrzej Duda. Więc to jest pewien kapitał polityczny Karola Nawrockiego. W związku z tym, jeżeli zdecydowałby się o tworzenie nowej konkurencji na prawej stronie sceny politycznej, z automatu stałby się obiektem swego rodzaju ataków czy krytyki ze strony potencjalnych konkurentów. Oni zdawaliby sobie świetnie sprawę, że takie utworzenie partii jest dla nich bezpośrednim zagrożeniem, zwłaszcza jeżeli tworzy tą partię prezydent, a więc osoba z najsilniejszym mandatem w Polsce, ciesząca się poparciem ponad 10 milionów ludzi w wyborach powszechnych. Jest to bardzo silna pozycja startowa i takiego precedensu w Polsce jeszcze nie mieliśmy. Ale to ryzyko krytyki, jaka mogłaby spaść na Karola Nawrockiego, mogłaby zniszczyć cały kapitał polityczny i tak można powiedzieć poćwiartować jego elektorat. A więc w pierwszej kadencji jego rządów nie widzę takiej możliwości, ponieważ nie mógłby on skutecznie zabiegać o poparcie pozostałych prawicowych partii politycznych w kolejnych wyborach powszechnych, ponieważ byłby dla nich konkurentem. A więc przez najbliższe 2 lata taka opcja nie istnieje. Kolejną ciekawostką jest to, że ryzyko niepowodzenia takiego projektu jest bardzo duże. To znaczy ryzyko rozkłada się na kilka części. Po pierwsze, może on nie zgromadzić odpowiedniej liczby osób do struktur partyjnych, a po drugie, partia to nie prezydent, a więc partia nie musi mieć poparcia takiego jak prezydent. W związku z czym ryzyko niepowodzenia projektu i nieprzekroczenia progu wyborczego byłoby największą porażką, jaką mógłby sobie wymarzyć prezydent.
Porażką, która prawdopodobnie przekreśliłaby całą jego karierę prezydencką. Naznaczyła tę karierę prezydencką. Więc jest to kolejny argument, który przemawia za tym, iż w pierwszej kadencji Karola Nawrockiego nie ma na to szansy. Jest jeszcze jeden problem. Jeżeli Karol Nawrocki zdecydowałby się na tworzenie partii prezydenckiej, jeżeli zdecydowałby się na tworzenie własnej formacji, to musiałby skorzystać z istniejących kapitałów politycznych. Takim kapitałem politycznym są istniejące partie polityczne. To prowadzi wprost do rozłamów w tych partiach. To znaczy, że Karol Nawrocki musiałby wyprowadzić z Prawa i Sprawiedliwości część członków Prawa i Sprawiedliwości, część członków Konfederacji oraz Konfederacji Grzegorza Brauna. Musiałby w takim układzie sięgnąć do istniejących już struktur i postarać się maksymalnie wyciągnąć członków z tych struktur, aby przeszli na jego stronę. Tylko w ten sposób Karol Nawrocki mógłby w sposób taki, można powiedzieć, skuteczny zbudować te struktury oddolne. Poza tym, jeżeli już coś istnieje, czyli istnieje struktura partyjna, to ona ma już doświadczenie i kompetencje wyborcze, czyli ma doświadczenie w prowadzeniu kampanii wyborczych, gromadzeniu środków i rozliczaniu tych środków. Takiego doświadczenia nie mają nowi ludzie, a proces wyborczy wcale nie jest prosty. W związku z tym musiałby on rzeczywiście doprowadzić do szerokich rozłamów na prawicy. Pojawienie się partii prezydenckiej niosłoby za sobą szereg skutków. Po pierwsze, jeżeli możemy troszeczkę takie futurystycznie powiedzieć, czyli wyobrazić sobie, że jednak w tych wyborach za 2 lata partia prezydencka istnieje i startuje, to prowadzi to wprost do ingerencji prezydenta we władzę ustawodawczą. To znaczy, że partia prezydencka byłaby emanacją siły prezydenta w proces ustawodawczy, a to wprost prowadzi do wzmocnienia roli prezydenta, a wręcz do takiego systemu prezydenckiego, zwłaszcza jeżeli partia prezydencka znajduje się w koalicji rządzącej. Wówczas to tak naprawdę prezydent sprawuje władzę w Polsce, a jego wola jest jakby wyznacznikiem tego, czy partia prezydencka głosuje za czymś, czy nie. Rząd zatem, jeżeli byłaby partia prezydencka w rządzie, jest poniekąd związany wolą prezydenta. Do złudzenia przypomina to czasy sanacji. Przypomina to czasy Józefa Piłsudskiego, w których to Józef Piłsudski był naczelnikiem państwa i to jego wola była realizowana, a zatem nie był on jakby ostatnim bezpiecznikiem w państwie, ale kreatorem całej polityki państwa. To jego zgoda lub brak jego zgody decydowały o tym, czy jakiś proces legislacyjny, czy jakiś proces, powiedzmy, tworzenia nowych systemów w państwie był wprowadzany, czy nie. I do takiej roli można by wtedy sprowadzić tak Karola Nawrockiego, jeżeli rzeczywiście zdecydowałby się na utworzenie partii prezydenckiej.
System, w którym jesteśmy aktualnie, jest systemem bardzo kolizyjnym. Oznacza to, że mamy do czynienia z dwuwładzą, czyli rolą premiera i rolą prezydenta. Prezydent posiada silniejszy mandat społeczny od premiera, jednak posiada znacznie mniejszą władzę od niego, żeby nie powiedzieć, że marginalną w stosunku do premiera. Premier zaś jest wyłaniany przez parlament, czyli przez większość parlamentarną. Co ciekawe, mogłem tak dywagować jeszcze, że premier, choć ma mniejszy mandat, jest łatwiej usuwalny. To znaczy, że jeżeli my byśmy obdarzyli prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej władzą premiera, czyli pełnią władzy wykonawczej, to usuwalność prezydenta, w razie gdyby on się nie sprawdzał, jest znikoma. Jest praktycznie żadna. Musiałaby istnieć procedura impeachmentu, gdyby prezydent sprzeniewierzył się prawu. Ale co jeżeli prezydent nie sprzeniewierza się prawu, ale nie jest sprawnym zarządcą, nie jest sprawnym osobą, która rządzi? To w jaki sposób możemy go usunąć? Kiepskiego premiera usuwamy poprzez głosowanie w Sejmie. Znaczy, że jeżeli na przykład mamy premiera, który jest po prostu leniwy, albo nie ma talentu rządzenia, albo w jakiś sposób no, nie sprawdza się na tym swoim stanowisku i widać to bardzo jaskrawo, zwłaszcza sondaże, jeżeli lecą na łeb, na szyję, no to wtedy możemy w procesie głosowania w parlamencie usunąć premiera. Natomiast usunięcie prezydenta jest praktycznie niemożliwe. I niesie to za sobą zagrożenie, że może przez 5 lat rządzić ktoś, kto nie ma tego talentu rządzenia. Ale z drugiej jednak strony, jeżeli mamy wybór powszechny i 10 milionów głosów jest oddanych na takiego człowieka, to można sądzić, że istnieje pewna mądrość zbiorowa i nie ma możliwości, aby na urząd prezydenta kandydowała skutecznie, bo to musimy zaznaczyć, że kandydować, a kandydować skutecznie to są dwie różne sprawy, żeby skutecznie kandydowała osoba, która nie spełnia kompetencji, jaką musi nosić prezydent. Chociaż ja wiem, że sięgniecie teraz po Bronisława Komorowskiego, ale chciałbym zwrócić uwagę, że on, będąc marszałkiem, wcześniej jeszcze, zanim został prezydentem, nie przejawiał takiej, można powiedzieć, słabości, która emanowała z niego jako prezydenta Rzeczypospolitej. Bronisław Komorowski, będąc marszałkiem, pasował poniekąd do tej roli, no ale marszałek to zupełnie inna prerogatywa, zupełnie inny urząd i zupełnie inne wymagania są w stosunku do marszałka niż w stosunku do prezydenta. Więc to był jeden rzeczywiście ewenement. Poniekąd uważam, że system prezydencki w Polsce by się sprawdził. O tyle jednak obawiam się, że istniałoby spore zagrożenie, że system prezydencki w Polsce mógłby doprowadzić do jeszcze większej liczby zamachów na Konstytucję Rzeczypospolitej. Bo jeżeli już dzisiaj mamy ze strony jednego czy drugiego premiera, czy rządu, czy większości parlamentarnej działania naginające konstytucję, no to mamy jednak także prezydenta, który niektórym tym działaniom zapobiega. Podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości prezydent Andrzej Duda zawetował ustawy dotyczące sądownictwa, czy dotyczące Lex TVN i innych tego typu, powiedzmy, kontrowersyjne ustawy. Ale on je zablokował. Czy my je uważamy za słuszne weta, czy niesłuszne, to już rzecz wtórna, ale ich użył. No i teraz w sytuacji, kiedy jest Karol Nawrocki, on także używa prawa weta w różnych sytuacjach i stanowi pewnego rodzaju bezpiecznik i przeciwwagę, która nie pozwala jednej stronie sceny politycznej na osiągnięcie pełni zamierzonych skutków w państwie. Bo gdyby takiego bezpiecznika nie było, to dzisiaj zapewne bylibyśmy w zupełnie innej sytuacji. Powiecie oczywiście, mamy bajzel, to co to za lepsza sytuacja, gorsza sytuacja mogłaby być, jaka jest teraz? Ano mogłaby być. Mianowicie sytuacja państwa autorytarnego, sytuacja państwa oligarchicznego, w którym kolejne instrumenty państwa, łącznie z sądownictwem, łącznie z władzą wykonawczą, są przejmowane przez de facto jedną osobę, osobę premiera. Osobę premiera, która stoi na czele rządu, lub osobę premiera cienia, czyli tego, który wyznaczył premiera, a stoi za nim. Jest to ogromne niebezpieczeństwo, dlatego że powiecie, w państwach zachodnich tak jest i nic się nie dzieje. Dobrze, ale w państwach zachodnich ta kultura polityczna naprawdę skutecznie nie pozwala na dokonywanie tego typu zamachów. W Polsce społeczeństwo jest bierne. To znaczy, że jeżeli jedna strona sceny politycznej przeprowadza tego typu wyłomy konstytucyjne, to pozostajemy bierni. Jeżeli druga strona przeprowadza, pozostajemy bierni. Te protesty są małe lub ich nie ma, albo znikają zaraz po chwili. Nie ma oporu społecznego. Zatem mając tą myśl i tą tradycję, która się w Polsce tworzy, braku oporu społecznego lub oporu znikomego lub krótkotrwałego, no to musimy mieć jednak jakieś bezpieczniki. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Ja nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk, a był to program Lupa Polityczna.